O czym to ostatnio było?
Że smog jest nie tylko w zimnych krajach.
No i że jednak nie tylko wielkie fabryki i samochody są jego głównym źródłem.
No niestety, głównie powstaje w małych domach, w kominkach i piecach.
Myślicie, że tam, gdzie jest najwięcej ludzi, w tych krajach jest najwięcej smogu?
Największy problem ze smogiem w Europie, w Unii Europejskiej ma Polska. Polska każdego roku we wszystkich podsumowaniach jest albo na pierwszym, albo na drugim miejscu. Oddychamy najgorszym powietrzem w Unii Europejskiej, niestety. Jesteśmy tu liderem, a w wytwarzaniu rakotwórczych substancji jesteśmy na pierwszym miejscu od bardzo, bardzo dawna.
Oho, czyli sytuacja nie wygląda najlepiej.
To nie w Polsce.
Jeśli smog w Polsce ci przeszkadza, pomyśl, co muszą czuć mieszkańcy Delhi. Tamtejszy smog przekracza aż 30-krotnie normy bezpieczeństwa. Poziom stężenia pyłów PM2,5 wynosi 700 mikrogramów na metr sześcienny. W Warszawie dzisiaj wskaźniki pokazywały maksymalnie 165 mikrogramów na metr sześcienny. Dla porównania, na przykład w Paryżu były to tylko 92 mikrogramy na metr sześcienny.
O rany, czyli Delhi to najbardziej zanieczyszczone miasto na świecie?
Jednak okazuje się, że nie. Taki na przykład Igdir w Turcji ma stężenie pyłów wynoszące 999 mikrogramów na metr sześcienny, a w innym Piedras Negras w Meksyku stężenie pyłów to aż 814 mikrogramów na metr sześcienny.
Zawsze można jechać na wieś. Nie wiem jak wy, ale ja tam wolę naturę niż miasto.
Niestety nie wiem, czy ucieczka na wieś oznacza ucieczkę od smogu.
Kraje zachodnioeuropejskie mają generalnie czyste powietrze niż na przykład Polska, ale też Rumunia czy Bułgaria. Wynika to po pierwsze z tego, że problemem tym zaczęto zajmować się wcześniej. Nie używa się też tam przestarzałych kotłów na węgiel i drewno do ogrzewania domów, dlatego zapylenie jest tam mniejsze. Niestety kraje zachodnioeuropejskie borykają się z problemem zanieczyszczenia powietrza związanym z dwutlenkiem azotu, czyli transportem.
Dobra, robimy ranking. Który kraj ma najwięcej smogu?
Chiny!
No, Chiny, bo przecież tam jest najwięcej ludzi.
Blisko!
No gdzie?
Na pierwszym miejscu są Indie, potem Chiny, byliście blisko, a następnie Pakistan, Arabia Saudyjska i Iran.
To zależy od tego, Jak ogrzewamy nasze domy? Jeżeli mamy taką sytuację jak w Polsce, gdzie bardzo dużo domów jednorodzinnych, ale także wielorodzinnych jest ogrzewanych za pomocą węgla, w kotłach węglowych, w piecach kaflowych, palimy węglem lub drewnem, to oczywiście to powoduje, że jakość powietrza jest gorsza. Gdybyśmy się ogrzewali energią elektryczną przez pompy ciepła czy grzałki, albo chociaż gazem ziemnym, to te zanieczyszczenia byłyby mniejsze. Więc w krajach, w których jest więcej ogrzewania właśnie tego czystszego, w zimie czy w sezonie grzewczym powietrze jest czystsze. Kolejna sprawa to jest regulacja zakładów przemysłowych i kolejna sprawa to jest jakość samochodów, które jeżdżą po ulicy.
No to gdzie jest najczystsze powietrze?
Najczyściej jest w Kanadzie, Danii, Estonii czy Szwecji. Jednak na tej liście króluje Islandia. Jest tam mało ludzi ze względu na dużą aktywność wulkaniczną. Dlatego to miejsce powinno znajdować się na pierwszym miejscu na liście wymarzonych wakacji.
Koniecznie zostańcie z nami razem.
Bo razem wygrywamy ze smogiem!
Wygrajmy ze smogiem!